Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem zajmiemy się obecnymi wydarzeniami i wyrażę swoją wdzięczność losowi, czy ludzie wierzący powiedzieliby opatrzności, oraz wyrażę też radość ze stanu rzeczy następującego. Bardzo moje serce raduje się, wręcz entuzjazmem tryska, że następuje już coraz wyraźniejszy podział świata na dwa rywalizujące obozy. Pierwszy jest BRICS-owy, który ma wiele słabych punktów, nie jest spójny i łączy ich tylko nienawiść do geograficznie pojętego Zachodu pod przywództwem Stanów Zjednoczonych, czyli drugiego obozu, z którym BRICS zamierza rywalizować. Niemniej jednak widzimy, że ta rywalizacja przybiera już coraz szersze rozmiary i wchodzi na różne aspekty. Między innymi aspekt rozwoju naukowego, technologicznego, rozpychania się politycznego itd. Jest to dobre o tyle, że poczucie rywalizacji na świecie między potęgami skupionymi razem w pewne grupy, które, jak już mówiłem, o wpływy walczą, sprzyja temu, że musimy się w sobie zebrać, zabrać się do pracy, powrócić do moralności i do swoich tradycji i do najważniejszych wartości. Historia ostatnich dekad, od upadku Związku Sowieckiego, czyli końca tak zwanej zimnej wojny, pokazała, że jeśli mamy duży kapitał, jeśli jesteśmy bogaci i żyjemy wygodnie, co samo w sobie nie jest złe, ale nie czujemy zagrożenia i wiszącego nad nami miecza damoklesowego w postaci całkiem dobrze zorganizowanych i niegłupich oponentów, to oddajemy się bardzo szybko zbzikowaniom w postaci lewactwa, 500 milionów płci, rozluźniania więzi rodzinnych, zapaści demograficznej i różnego rodzaju dziwactwa w postaci powszechnego pacyfizmu, rozwiązywania armii itd., itd. Teraz, kiedy widzimy, że wyrasta nam poważna konkurencja tu i ówdzie, gdyż już nie tylko w jednym miejscu, mamy do wyboru albo bawić się dalej i czekać, aż wzrastający w siłę przeciwnik z coraz większą łatwością z czasem nam wszystko odbierze, co mamy, albo zebrać się w sobie, spiąć poślady i zabrać się do roboty i podjąć rękawicę rzuconą nam do rywalizacji. Czyli dbać o rozwój nauki, dbać o rozwój demografii, bo potrzebujemy dużych armii, dużo ludzi do roboty. Wziąć się za sumienne wypełnianie na wszystkich możliwych polach działania dla ludzi i wszystkich warstw społecznych wziąć się za sumienne wykonywanie swoich obowiązków. Wtedy możemy jedynie zwiększyć i utrzymać swój stan posiadania, a jest to najlepszy klimat, taka rywalizacja, na postęp naukowy, na postęp kulturowy i na postęp duchowy. Dlatego jeszcze raz powtórzę, cieszę się, że okres ostatnich 30 paru lat rozmemłania po upadku Związku Radzieckiego, nie dlatego, żebym płakał za Związkiem Radzieckim, najgorszym potworem w dziejach, ale jednak został ten czas przez wiele narodów świata źle wykorzystany, tego wzrostu dobrobytu, i dlatego cieszy mnie to, że znów mamy formujące się już, rywalizujące ze sobą bloki potężnych państw. Albowiem tylko podczas rywalizacji i konkurencji między silnymi blokami wykuwa się nowość i wykuwa się wielkość. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.